Zadanie. Pirat Marko powiedział, że waży 7400 gramów, mimo że ważył równe 7412,5 grama. Mógł tak powiedzieć, ponieważ wynik określający jego wagę zaokrąglił do jedności, dziesiątek, setek czy tysięcy gramów. Otóż zróbmy zadanie na ostro, czyli zadanie z zaokrąglaniem. Narysujmy tabelkę i tutaj mamy dokładną liczbę, którą będziemy zaokrąglać. No i teraz pierwsze zaokrąglenie to będzie zaokrąglenie do jedności, więc przepiszmy naszą liczbę i nasz nóż albo topór przyłóżmy do cyfry jedności. Tu gdzie się zaczyna cyfra jedności, ok? Więc za kreską wszystko usuwamy, ale jeżeli za kreską jest duża cyfra, czyli 5 albo więcej, no to tutaj zwiększamy naszą cyfrę jedności. Więc tutaj będzie stała trójeczka zamiast dwójeczki. Początek przepisujemy 7, 4, 1, no i tutaj będzie 3, tak? A za kreską wszystko uzupełniamy zerami, no ale zera za przecinkiem nie odgrywają roli. Więc mamy taką wartość po zaokrągleniu do jedności. Teraz weźmy dokładną naszą wagę i zaokrąglijmy do dziesiątek, czyli przykładamy nasz topór wojenny do cyfry dziesiątek, czyli tutaj do jedynki. No i znowu z zakreską, tutaj jest mała cyfra, bo od 4 w dół mamy małe, małe cyfry, tak? I one nam nie zmieniają jedynki, czyli cyfry zaokrąglanej, czyli będziemy mieć 7, 4, 1, a tutaj 0, ponieważ wszystko za tą kreską będzie wyzerowane, tak? A zera za przecinkiem nie odgrywają roli, czyli zamiast dwójki pojawiło się 0. Zróbmy to po raz trzeci. Mamy dokładną wartość i wykonamy zaokrąglenie do setek. Czyli przykładamy nasz topór do cyfry setek. Gdzie ona się zaczyna? Tutaj. No i znowu za kreską mamy jedynkę. No i ta jedynka jest małą cyfrą, więc nam nie zmieni czwórki, czyli na początku będzie 7, 4 i 2 zera. Po raz kolejny wykonajmy to, czyli przepiszmy tę samą wartość dokładną. No i zaokrąglenie do tysięcy. Przykładamy nasz topór, nasz nóż do cyfry tysięcy. I patrzymy, czy ta cyfra jest mała, czy duża. Od 4 w dół, prawda, łącznie z czwórką, to są małe cyfry, nie zwiększają nam tej cyfry, czyli mamy 7 i same zera.
Czyli widzimy, że można byłoby tę wartość zaokrąglić do 7000 gramów. No i teraz zauważmy, że on właśnie podał swoją masę 7400. No i gdzie mamy taką wartość? No tutaj. Czyli jest to zaokrąglenie do setek. Zaznaczamy odpowiedź C.